Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z oddziału Anima, czyli trybie rój, w którym kurde jestem noob jak 150, nawet 120. Pomaga mi jeden ziomek, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, <laughs> Dominik. W ogóle nie wiem, tak tragicznie gram, w sensie rzeczy się nie losują, po prostu wszystkie mecze, które ostatnio mam w kolejce, o. Ja mam w kolejce, to byłem kierowany, mam tej mocy Anima 39, jestem useless, no padam jak w każdym meczu po dwa razy, chyba Leoną tylko nie padłem, także jest śmiesznie, została się Xayah, chciałem Xayę samemu zagrać, ale no nie będę w stanie. Dwie Xaye, no jedna będzie lepsza, jedna będzie gorsza, on ma moc Anima 100 już chyba od 10 gier, jak nie więcej, także <laughs> widać, kto tu został zaproszony później, no także już po damage'u będzie widać, nie? Tutaj w tej kwestia taka jest, także zobaczę, jak bufy wpadną, może będzie to jeden meczyk. No szczerze to tego roju nie wiem, czy ja wygrany rój nawet na YouTube'a wstawiłem. Także tutaj ciekawostka, no przynajmniej Aatroxik na ostatnim poziomie Xayą. To jest coś, co chciałem wstawić, to chociaż to się uda. Bo tak to ciężko, no. Ciężko, ciężko. No mówię, jestem kierowany. Kierują mną. Nie dało się. No ja bym potrzebował to pogrindować, no nie wiem, na jakichś koopach czy innych. Albo nauczyć się grać ewentualnie, ale jak właśnie takie rzeczy się losują, to ciężko, nie? Ilość pocisków, nie no, Xayah to powinna być ilość pocisków, nie? 4 rzucam. To chyba więcej. Ale no widzicie, damage mam mały, on te małe mopki na hita zbiera. To jest różnica w tej mocy anima, 60 mocy różnicy między nami jest. Ja już więcej mocy anima mieć nie będę, ponieważ no mam nadzieję, że to jest ostatni meczek. Event się kończy, tak naprawdę jak ten film widzicie. Ten event się skończył we wtorek o 9 rano. Filmik nagrywam sobie na zapas w końcu, żeby mieć wolne. Nie wiem jeszcze kiedy wleci dokładnie. No i mówię, nie jest tak źle. Ogólnie to być może teraz szumiała klima, to przepraszam wszystkich. To sobie wezmę ją na tryb cichy, wrzucę. Ja sobie tu siedzę. Kulturalnie. No i nie patrzyłem chwilę, mam pół HP. Miodzio. Dobra. Ogólnie to już ogarnąłem, o co chodzi z tym zostawianiem kart. Także to chodzi o to, że po prostu z Yuumi dostaje się buffa do kart. Przez co trzeba czekać, aż no ten buff się albo wylosuje, albo nie. Obszarówka? Nie. No bo na razie wezmę to, co mam, żeby nie rolować. Ryt by się przydał przede wszystkim. No i może być laser UW. Ryt by się przydał i to zbieranie te zasięgowe, nie? Że mu z pióra ulepszy. No właśnie, tak to mi wychodzi to granie, nie? <laughs> Ale na szczęście już nie będę musiał więcej tego grać. Dobrze, skoro to jest polecane, to wezmę. Chociaż nie jest to najlepszy O jest, dobra, mam. Mogę ulepszyć skilla, to już jest G. A on jak tam? <laughs> A u niego nic. A nie, na pierwsze to miał. Dobra, no niestety bez voice chatu. Sobie z muzyczką chciał zostać, także tutaj ciężko pod tym względem.
Ulala, siedzi. U mnie siedzą skille akurat, tylko mówię, ja to jestem tym, co robi mniej jednak, nie? Ponieważ ja mam tych procent... 60 mniej procent to jest bardzo dużo. Jeśli chodzi o deficyt procentowy. Uuu, karty na tym etapie! Fajnie. Fajnie, fajnie. Nie wiem, czy on też ma. Chyba nie ma, bo nie podnosi. Burstę, bo czemu nie? Potem najwyżej się wywalę. <laughs> To jest w kopie dobre, że przynajmniej paść można, jak się nie ma takiego wysokich umiejętności poznawczych w otoczeniu, co się powinno robić. To to pomaga. MFK buff jaki? O, milusi. Najgorsze to jest na movement speed, to na tym się wywalić idzie tylko w sumie. To jest debuff nawet bym powiedział. Dopóki nie gra się jakąś Riven czy innym, Wszedłem w to. Yasuo to naprawdę to... Buff na speeda jest tragiczną <laughs> możliwością. Dobra. Dobra, zaraz powinna się pojawić Bel'Veth. No to Bel'Veth myślę, że zrobimy bez problemu. No i tak to leci sobie, nie? Mówię, dali ten rój i szczerze on jest, no wymaga tego wygrindowania i najgorsze chyba jest element to, że to jest bardzo często coś losowe, nie? Że te skille potrafią się nie wrzucić, a jak nie ma tych skilli, to albo to jest trudne bez skilli, albo jest to niemożliwe bez skilli czasami nawet bym powiedział. Odblokowałem w ogóle chyba wszystko, co strzela w ogóle, nie? Pragnę zauważyć. Okej. Pojawiła się Bel'Veth w dość dobrym miejscu, bo ostatnio dostaliśmy Bel'Veth w tamtym rogu. I jeszcze na siedzenie w arenie przy wave'ie, nie? To nas po prostu zgniotło. I teraz Bel'Veth w zdecydowanie lepszym miejscu jest. Powiem tak, przy dwóch graczach, jak się tych efektów nakupuje, to potrafią FPS-y spadać. Ale mówię, to dopiero przy dwóch graczach, także tutaj jak na to, że to jest na silniku League Legendowym, to bardzo dobrze to leci. Kolega bez crita. On z healem. <laughs> To ja tego heala miałem, jak próbowałem samemu coś grindować. Też Xayą grałem. Ciekawe. Ej, jeszcze nie, ty. Ja już na małe mopki patrzę z wrażenia. Okej. To kolega ma HP, nie? Pękł. Także nic nie porobiłem za dużo dzisiaj, nawet nie wiem w sumie co mam mówić, bo jeszcze nie wiem co będę robił do czasu, kiedy ten film wejdzie na YouTube, ale jeszcze dużo się rzeczy może zmienić. Nawet nie wiem, którego dnia on dokładnie wchodzi, wiem tylko, że go nagrywam, nie? Z zapasem. No bo nagrywam go z zapasem i z małą ilością miejsca na dysku. Znaczy małą ilością, no tak. A właśnie, w sumie tak mi że sobie coś miejsce na dysku kupić, to może dom montażowy powie, czy się zdecydowałem na kupno, czy jeszcze nie.
Na M2 sobie strzelić pod Genshina kappa trochę bym powiedział nawet. A dlaczego pod Genshina? Bo Genshin właśnie to po pierwsze, a po drugie obecnie mam Genshina na małym dysku. Miejsca zaczyna brakować, tak naprawdę, no mam Genshina, mam Cyberpunka, no mam Ligę, Minecrafta z sporą ilością save'ów. No i szczerze to wszystko, nie? I więcej nie mam. Windowsa i filmy, które renderuję co jakiś czas, nie? No to te filmy to faktycznie są na obszarze, staram się uzupełniać. Okej, to jest najlepsze chyba wyzwanie, jakie może być, ponieważ tak naprawdę za dużo zagrożeń tutaj nie ma. A, no i na razie kompa nie chciałem sobie na razie ulepszyć, w sensie, jeśli chodzi o procesor i o RAM. Czuję się ograniczony, jeśli chodzi o OBS-a głównie. Jeśli chodzi o wykorzystywanie OBS-a, to jednak pod tym względem chciałbym tutaj coś ruszyć. I chyba on na karcie się pojawił dokładnie. A, więcej pocisków, to chyba więcej piór. Dobra, lecę w to. Co on ma? <laughs> Nic nie ma. No nieźle. To odpocząć musiał. Rozumiem. Grindujemy teraz, mówię. Bez jego pomocy ja bym do tego nie miał, nie? To, że ten film jest i ja gram Xayą i najprawdopodobniej przejdę tego Aatroxa, to jest jego zasługa. Jakby naprawdę. Tutaj pomoc była duża. Zdanie bojowe Jumi. Jumi grać nikt nie umie. Jumi grać umieć nie trzeba. Bo Jumi siada i tarczuje, tak? Tarczuje, tak, bo kiedyś leczyła, teraz tarczuje. Na Aurorę grałem. Zaskakujący ten zając. Miejscami. Ale co zdanie umie robić teraz, chcę teraz robić, to, no to robimy. Byle nie piłka, nie? Zniż wazy, ej, to jest najlepsze chyba. Oj, wleciałem w kartę, my bad. Ale chciałem tak polecieć po prostu. Oj, Bośnia teraz, simulator. 500 więcej obrażeń, super, reczka częściej. To może być dobre. O kurde, czas nuwa. I udało się, bez szwanku. Najlepiej tak jest Bośnia Challenge, to we dwójkę siedzieć w miejscu. Wtedy można z dwóch stron bomby znikać. I przede wszystkim... O, shielda załapało. Nice. Na razie no, chciałbym już mieć swojego skilla ulepszonego, nie? No bo tutaj wypadałoby 8 minuta. Ja na drugim poziomie na razie, nie? To tak kiepsko. Prawda, jeszcze bez kart podniesionych, ale to i tak już kiepsko, nie? Już. Obrażenia, myślę, że G. Szansa na kryta, liczba pocisków, przyspieszenie umiejętności, co podniesie. <gasps> Oj, się zagapiłem. Patrz.
Kog'Mawa wybić, bo to bije jak trafi. Chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że to bije jak trafi, tak? Ciekawe. Dobra. Jest tu gdzieś heal. O, jest. No to dobrze. Dobra, raczej się to uda. Jeszcze fajnie, żeby na buff do kart wypadł na Yuumi Challenge'u i będzie już w ogóle fajnie. No z tego co widzę, to nie podnosimy, więc lipa. No ja też tych kart dostanę 5, 10, tutaj jest 20 i tam 15 co najmniej. 30% damage, nawet moc anima mogę wyrównać. O ile on nie dostanie. Dobra, weź mi tego dziada. To strasznie boli ten dziadu. Jeszcze nie mam full slotów w ogóle, to jest ciekawe. A, szybszy ode mnie? Myślę, że tego uciekam. Aj, się przeliczam. No właśnie się przeliczam, nie? Na to. Bo mi daje wycisk. Nie wiem, czy nie będę padnięty za chwilę. Oj, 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 między tymi dostałem! Chcę powiedzieć, że między tymi kulami manewruję, po czym dostałem. Nie chciałbym teraz padać, bo potem na Aatroxie jest o wiele dłuższy cooldown. No na Aatroxie cooldownu raczej wolałbym nie mieć, nie? Jednak. Jak im ja też będę więcej bił, tym też szybciej to pójdzie potem, nie? Na przykład cooldown 50 sekund na Aatroxie to jest tak naprawdę oddanie koledze pełnej kontroli nad grą i oddanie challenge'u mu tak naprawdę, nie? No nie powiem, jest ciasno. Ale cofnął pióra i było masno. Sztylet na trójce. Umiejętności. No fajnie, jakby te sztylety się zbuchowały. O kurde, padam chyba. Oj, oj, oj. Zaczął podnosić. Ej, no. Niedobrze. On też damage dostaje tak w ogóle, to nie jest tak, że ja se padłem. Jeszcze najgorszy buff. Oj, nie padnij, proszę cię. Dajesz, dajesz, dajesz. 4, 3, 2, 1, ja wstaję. 1, 1, wstałem. Uff. Uff. On 10 sekund ma. I nie widzę go. Uuu. Ja, gdzie on jest? On jest gdzieś tam. O kurde. A wstał. Ja tu nie żyję, co? Idę w boki, nie żyję. 14 HP. XD. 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 XD HP mam. O kurde. Poleciało grubo. Dobra, jaka próba Velvet. O. Szybka próba Velvet. To i to ja lubię.
Super się wylosowało, nie? Już wolałbym pióra już mieć ulepszone. Nie dało mi piór niestety. Bojowy Yuumi. No gdzie on zaszedł? Gdzie on poszedł? Czemu on tam poszedł? Upgrade'ik wleciał. Okej, poleciało upgrade'ów. Podnosi karty przed Yuumi. Chyba był zirytowany brakiem buffów, mi się wydaje. Albo chociaż, no w sumie... Chyba klikam R i lecę przez ten tunel, co? Lecę, czy padnę? Pół HP dostałem, XD. Fajne plamy. Nie jestem przystosowany do takiego czegoś. Ja za dużo. W pewnym momencie dzieje się za dużo rzeczy naraz i po prostu ja głupieję i się źle dzieje. Idziemy pod Yuumi. 13 minuta, no. 30 poziom tylko. Zawsze mogło być gorzej. Jeszcze Yuumi da bufika jakiegoś. Tylko jakie jest zadanie? Maraton. Jeden gracz musi dotrzeć do celu. No dobra. I co się wzięło? Laser UW. To było z levela, tak to było z levela. I znowu te żaby paskudne. Aha, tam widzę, że cel biegnie. Co my tu mamy? Dobra, wezmę to, spróbuję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Podnoszę karciochy. Laser piąty i laser duży. Dobra. Dwa levele teoretycznie by się przydały. Przydałoby się nie zginąć od żab. Jestem w stanie to wylewelować. Takie jeszcze rolki mam w ogóle zachowane. Rzadkość w ogóle straszna. Dobra, minuta, nie? Przeżyć w sumie. No ciekawe. Bośnia. A, Bośnia challenge, minuta. Zobaczmy, co się uda. Levelek jeszcze wlatuje. Okej, podniosłem to. Ciekawe. Ej, nie mam jednej statystyki. Dobra, będzie zabawnie. Ja czy jeszcze ten upgrade wpadnie? Powinien chyba, nie? Jak jest dostępny. Nie wpadł. Biorę HP. Ej, stata w 15 minucie, nie? Jakby. Dobra. Prawie level. Będzie jeszcze jeden. Może mi się to ulepszy. Czy to dużo da? Nie wiem. Czy damy radę na Aatroxa? Powinniśmy, nie? Bo 130 piór niby, nie?
No to dużo piór. Ej, idzie! Kurde, powiem szczerze, że wyjątkowo znośnie. Ej, no i klasa! Tak ponarzekałem, tak głupio popadałem podczas gry, ale tutaj na Aatroxa to widzę, że my robimy speedrun. Zwycięstwo tylko, że nie. Śmiesznie, śmiesznie. To ta misja się powiedzie. Ale nadal tu jest bardzo dużo efektów, nie? FPS-ów 60, plus ja mam jeszcze OBS-a, nie? Także pamiętajcie, jeszcze trzeba brać poprawkę jeszcze na OBS-a u mnie zawsze. Pół HP już? Kurde. To jest najłatwiejszy Aatrox chyba, na koniec. Uff. Biorę HP i nie padnę? Może dzięki temu? Padłem. Aj. No nic, prawie się udało bez padnięcia. Ej, on nie padnij! Nie! Nie! <laughs> O nie! Dobra, witam z powrotem. Próba Bel'Veth. Mniej gadałem, więcej grałem, się nie wywalałem. O kurde. Oby to było to, oby to była ta runda. Jak to nie będzie ta runda, to ja już nie wiem co. To ja już nie wiem co. Dostałem buffa na karty. Pod koniec w sumie. To trochę śmiesznie. Ale czuję się, że to może być to. Czuję, że to może być to tak w sumie. No. Dobra. 2 minuty i Aatroxik, no. Minuta i Aatroxik bardziej. Co może się złego wydarzyć? Nie no, paść już raczej nie padniemy. Chyba na Aatroxie. On ma większe obrażenia teraz, na Jinx mu wylosowało dobre rzeczy. Mam nadzieję, że pójdzie bardzo szybko. No ja też z tych kart dostępu trochę dostałem damage'a gratisowego. I mam nadzieję, że zebrane złoto w tej rundzie się nie przyda. Nie wiadomo co. Dobra. Aatroxik, druga próba na Zai. Poziom ekstreme. Nie walimy w ściemę. Let's go. 34. Najniższy chyba jaki mieliśmy dzisiaj. Dobra. 150 piór w Aatroxa, nie? To z tego, że najniższy poziom dzisiaj, jak chłop jest robiony. Chłop jest robiony. Tak jak chcemy, myślę. Wbijam pióra, pióra stakuje, pióra stakuje, pióra stakuje. I 100 piór. Wleciało w Aatroxika. I jest piąty poziom. No raczej nie będzie ulepszenia, ale ulepszenie jest nieważne. Dobrze, druga faza tylko. Bez głupich rzeczy. Dobra, 260 życia na Aatroxie. To może pójść nie tak.
Już tylko 200. 212, 210, 200, 2, 200, 198, 190, 180. Parkuję się stamtąd. 160. 150, idzie za nim. Oj, strzałami dostaję, nie widzę. Oj, dostaję strzałami. Oj, ale tu jest 130 kama Aatrox. Aj, padłem. Ja mam krótki dead timer, także będzie G. Powinienem na słupa się odrodzić akurat. 100k Aatrox. 90k. No 70k ma chłop, nie? Jakby 73k. Aha, i ja nie mogłem tego. Okej. Powiedzmy, że ciekawe to było. Teraz jest na mnie sfokusowany. 40. 30. 29. I wciąganie piór! Let's go! G, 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 dziękuję, kurde, za to wspólne granie, naprawdę. 46 minut na nagraniu mam. Riot, pokaż mi to. Zdobywca roju. O kurde. Z 10 k tu golda. O. Dobra, dziękuję. Masz coś do przekazania na yty. <laughs> A moc anima za 8 godzin z mojej perspektywy przepada, także nie zagram raczej. Łatwiutko carry event w 2 dni. Dokładnie. Zostałem wykarowany w 2 dni. Elo.